Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Sporo moich retro kumpli, a trochę się ich nazbierało przez te 2,5 roku, jak prowadzę kanał, ma bardzo negatywny stosunek do konsoli Atari 2600. Jest to dla nich takie totalnie skrajne retro, no bo fatalna grafika, jeszcze gorszy dźwięk, bardzo proste gierki, które no są raczej średnio rozbudowane, bardzo szybko się po kilku levelach zapętlają. No i no nie są w stanie zaakceptować tych gierek, nie lubią w nie grać. Natomiast ja im zawsze tłumaczę, że żeby cieszyć się Atari 2600, cieszyć się tymi gierkami prostymi, no to trzeba się tutaj mentalnie solidnie cofnąć w czasie, no bo jakieś 40, ponad 40 lat, ponieważ konsolka pojawiła się w 77 roku. A co mieliśmy wtedy w domach? Ci, co już wtedy żyli, no to pamiętają. Ci, którzy jeszcze się nie poczęli, nie urodzili, no to niech zapytają starszych. Wtedy w domu szczytem luksusu był ogromny telewizor, jakiś Neptun, Rubin, często telewizor czarno-biały, który miał zaledwie 4 guziki i to była jedyna rzecz z elektroniki, jaką w domu właśnie mieliśmy. Pod tymi czterema guzikami kryła się komunistyczna jedynka. Zresztą tutaj powiem Wam szczerze, niewiele się zmieniło, bo wczoraj no, obejrzałem wiadomości na jedynce. No, <laughs> to jest po prostu skandal, jaka tam jest propaganda. Jak się mamy cieszyć z podwyżki stóp procentowych, jak to rząd zrobił dla nas, żebyśmy byli ogólnie szczęśliwi, żeby nam by się żyło dobrze. Masakra, rata mi skoczyła z 1154 na 1859 i jeszcze pójdzie do góry, no dramat. Także tutaj się niewiele zmieniło. Pod drugim guziczkiem mieliśmy dwójkę, pod trzecim, czwartym to różnie, zależy gdzie kto mieszkał. Ja mieszkam no, blisko w miarę granicy południowej, więc łapałem czeski program i to było wszystko. W telewizji nie było takiego wyboru pięknego programów, jak jest obecnie i naprawdę była totalna dupa, więc wyobraźcie sobie, tak mówię do tych osób, które tak Atari 2600 traktują, wyobraźcie sobie, co by było, gdybyście w tamtych czasach dostali tą konsolkę właśnie. Gdybyście ją podpięli do tego Neptuna, który startował tyle, co, nie wiem, Windows 10 na dyskach talerzowych, zanim się nagrzał, ale jakbyście podłączyli tą konsolkę w tamtych czasach, zobaczyli na ekranie pierwszy raz w życiu w domu grę, mogli w nią zagrać, mogli mieć wpływ na to, co się dzieje na ekranie, to by wam szczeny opadły, że ho, ho, ho. Także, żeby się cieszyć Atarynką, trzeba mieć właśnie takie podejście do tej konsolki i zaakceptować te gierki, które tam są, tą Ultra prostą grafikę w super niskiej rozdzielczości, te jakieś brzdąknięcia, które symbolizują jakieś dźwięki w grze. No i to, że te gierki są jakie są, ale to jest identycznie jak z całą resztą retro sprzętów. No, grając na ZX Spectrum trzeba zaakceptować kolor Clasha, trzeba zaakceptować to, że sprite'y są wszystkie w jednym kolorze. Grając na Atarynce, no, większość gierek ma 4 kolory i to są przeważnie odcienie tego samego koloru i też to trzeba zaakceptować. Grając na Commodorku trzeba zaakceptować, że jest brzydki i ma wolną stację dyskietek, także tak to już jest z tym naszym retro. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać 4 gierki na Atari 2600. Wybrałem je, uważam, że to są naprawdę świetne tytuły, które musiały w tamtych czasach wywrzeć na każdej osobie, która miała szczęście coś takiego mieć, ogromne wrażenie. Ogromne. 3 z tych gierek były już na moim kanale ogrywane na Atari 65XE, więc ci, co oglądali, będą sobie mogli porównać, jaka jest różnica graficzna. Ja już się cieszę, bo ta konsolka jest naprawdę świetna i jeżeli ma się odpowiednie nastawienie do niej, to gra się wyśmienicie w te gierki. Chciałem Wam jeszcze pokazać piąty cartridge dzisiaj, który dostałem od Krystiana, nie Krystiana, co ja gadam, który dostałem od Panku z kanału już zlikwidowanego Panku Porozmawiajmy o grach i tam są gierki na dwóch graczy. W jednych klimatach wojskowych, nazwijmy to, ale niestety no, o tej godzinie już nie będę świnią, nie będę budził Zuzi, żeby ze mną zagrała. Może w któryś weekend się uda. Dobra, nie przedłużam, zapraszam na ogrywanie Atari 2600. Mamy rok, a niech będzie 79. Zabawę zaczynamy od kartridża z Pole Position, no bo chyba nie ma chłopaka, który w tamtym czasie nie jarałby się samochodami, a niestety w telewizji nie mogliśmy poglądać sobie wyścigów F1 czy innych, więc takie coś na pewno musiało urywać dupę, jak się pojawiło. Atari 83 rok, no Pole Position chyba większość komodorowców i atarowców zna. Ja jeszcze na 2600 nie odpalałem, o, już widzimy, jak wygląda. Muzyczka też nam piękna przygrywa. Dobra, jedziemy. Lewo, prawo, wiadomo, sterowanie. Tu już widzę, silnik grzmi, więc trzeba jakoś bieg zmienić. Fajerem się hamuje, dobra, no to pewnie góra, nie, w dół. W dół i mamy high speed teraz. Ale gdzie są jacyś przeciwnicy, których będziemy mijać? O nie, coś tam się już pojawiło. Dobra, mamy przeciwnika, biały samochodzik nas minął. No, czy widzicie, grafika adekwatna do czasów, aczkolwiek jak na inne gierki, w które grałem na Atari 2600, no to jest to naprawdę kolorowo i ładnie. Mamy niebieski, zielony, jakiś taki, te góry w jakimś takim dziwnym, nie wiem, co to jest. Biały, szary, no tu jest kolorów naprawdę orgia jak na Atari 2600, zresztą zobaczycie za niedługo w tych innych gierkach, jak to wygląda. No i kurde, to się musiało podobać kiedyś, no nie ma innej możliwości. No i pięknie, wygraliśmy. Znaczy wygraliśmy, no dojechałem gdzieś tam w odpowiednim czasie. Znowu i start. I jedziemy dalej.
Wrzucamy wyższy bieg i dalej śmigamy. No oczywiście tej wersji daleko do tej, która jest na komputery 8-bitowe, ale tak jak mówię, to jest kupę, kupę lat wcześniej. I ciul, jaki wybuch samochodu, popatrzcie, jak zrobione. <laughs> Tu już teraz nas próbuje gościu wyprzedzić, ale wrzucamy drugi bieg i ciśniemy dalej. Nie no, Pole Position, jak mam ocenić, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie gry z Atari 2600, to jest, kurde, 3 Eliopy totalne. Za grafikę, za piękny odgłos silnika, za efekty specjalne w postaci wybuchu, no i za grywalność. No kurde, pojeździć samochodem na ekranie telewizora to jest coś pięknego. Dobra, nie będę tych gierek za długo ogrywał, także wyłączamy konsolkę i bierzemy teraz następną gierkę, też która była na moim kanale, czyli Joust. Do dupy tutaj jest, że tutaj mamy obrazek, a cartridge wsadzamy w ten sposób. Nie wiem, kto to pomyślał, jaki był zamysł tego. Dobra, mamy Jousta, czyli podróżujemy na tych strusiach, no i musimy naskoczyć od góry na... Gdzie tu się resetowało? Tutaj. I musimy naskoczyć od góry na te inne strusie z jakimiś tam rycerzami. Trochę miga grafika. Te sprite'y tak dziwnie migają. Nie wiem, czy to kwestia mojego telewizora. Nie, nie wątpię. Pewnie tak ma być. Spróbujemy teraz się tam gdzieś dostać na górę, żebyśmy mieli dobrą pozycję do skoku na... Kurde. I wtedy się jajeczko takie zrobi. Jajeczko trzeba złapać, pewnie pamiętacie gierkę. O, jajeczko jest, ale ja przy okazji zginąłem od drugiego gościa. Ale może jeszcze się uda to jajko złapać, zanim tam się wykluje kolejny przeciwnik. O, już się wykluł, dupa. No nieważne. Gierkę olewałem za młodu kompletnie. Nie chciałem w nią grać, a na stare lata naprawdę mi się spodobała. Co zresztą chyba było widać na odcinku na Atari 65X, jak w to grałem. Uda mi się tu coś działać, ale wydaje mi się, że jakoś tak dynamiczniej tu jest w porównaniu z 65XE. Wy tego może nie czujecie, bo to ja trzymam gałę, ale... O, ciup. Mamy dwa jajeczka. Biegnij, Tomek, biegnij, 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 leć, leć. Kurde. Jest jajeczko jedno. I gdzieś się straciłem. <laughs> No też się musiało podobać. Tutaj już widzę bandę dzieciaków, które zleciały do tego, który miał tą konsolę i jak sobie na punkty tam ciupali. Dobra, lecimy następną gierę. Teraz sobie wrzucimy Space Invaders, też totalny, totalny klasyk. Gierka, w którą były rozgrywane mistrzostwa w Stanach Zjednoczonych. Dobra, wciskamy resecik i gramy. No tutaj w porównaniu z Atari 65X brakuje tego chyba takiego statku wielkiego, z którego się one wynurzały, te wszystkie potworki, ci kosmici.
A muszę pamiętać, że tutaj następny strzał można wywalić dopiero wtedy, kiedy pierwszy doleci do celu swojego. I chyba jakoś tak wolniej się przesuwa nasz stateczek na dole, tak mi się wydaje. Dawno nie grałem Space Invaders na małym Atari. Ale gierka cieszy, kurde, zalepista jest. Pogramy chwilkę, bo jestem bardzo ciekaw, jak to przyspieszy wszystko za moment. Kurde, trochę pod kątem patrzę. Nie, żebym się tłumaczył, że mi cienko idzie, ale odbija mi tu oświetlenie, które sobie dałem w kierunku nagrywania i jeszcze siedzę z boku. Zniknęły domki. Dobra, teraz się musimy bardziej postarać. Może mi się uda level zakończyć. Dupa, zginąłem. Jeszcze jakieś życie mam? Mam jeszcze jedno. Dobra, przyspiesza. Ostatnie trzy. Ostatnie dwa. A, kurde, koniec. <laughs> Dupa, nie udało się. Gierka świetna, świetna, dobra. Odpalamy następną. Teraz będzie Missile Command, gierki, w którą za młodu nie grałem i jak odpaliłem na Atari, to naprawdę byłem mega pozytywnie zaskoczony tą gierką. Jest niesamowicie wciągająca, grywalna. Patrzę teraz na podgląd na kamerze, kurde, takie skoki na tym kartridżu są. Widzicie, tak ekran jakoś takie kolorami napierdziela, ale nieważne, dobra, jakoś pogramy. Dobra, mamy nasz celowniczek tutaj w postaci kreseczki, no i ratujemy nasze miasta przed wrogim atakiem. Kurde, nie wiem, czemu tak drga to wszystko. Mam dostrojone naprawdę, chwilę poświęciłem na dostrojenie tego telewizorka, żeby obraz był ok i dźwięk, ale widzę akurat w tej gierce mamy tutaj takie jakieś drgania na ekranie. Powiem Wam, że musi być niesamowite uczucie w obecnych czasach podpiąć coś takiego właśnie do jakiegoś Rubina albo Neptuna i na nim sobie pograć gdzieś tam klęcząc przed tym telewizorem na dywanie, tak jak to kiedyś się robiło. Nie, ta gierka jest wyśmienita. To jest chyba najlepsza gierka z tych czterech. Uwielbiam Missile Command. To, co się później działo na Atari 65XE, to była po prostu rozpierducha. Te naloty samolotów, spuszczanie bomb, to jest mistrzostwo świata. To jest idealna gierka właśnie taka arkadowa do rywalizacji na punkty, a jeszcze arcade stickiem to jest mistrzostwo świata w to zagrać. Tylko martwi mi to migotanie, czy martwi, no siula to, że miga, nie? Patrzcie, jaki nalot zmasowany. Aha, tutaj liczy nam te w ogóle bomby na dole, trzeba o tym pamiętać. Te rakiety właściwie. Musimy pamiętać, że one się kończą. Dobra, udało się tam, teraz tutaj, tutaj. Pyk, pyk, pyk. No jestem wspaniałym obrońcą naszej planety Ziemi, popatrzcie. <laughs> Dobra, nie gram więcej. Gierki są naprawdę wyśmienite i tak jak już parę razy powiedziałem, jak się mentalnie cofniemy do tamtych lat, to na tej Atarynce gra się naprawdę cudownie. Dobra, dopijam kawę, standardowo biorę się za ogarnianie i do roboty. Trzymajcie się.